Będzie. O kurde, ale buła na dzień dobry, mój pierwszy strzał. Ja pierniczę, ale dostał luja ogłuszacza. Cześć Shiroz, witam, witam. Multi pokażesz T1 LPC. Tak, pokażę, jak skończę challenge. To pogramy nową OP premką. Ale ona serio jest mocna, kurde. Się śmiać można, ale to nie jest taki syf, bo zagrałem tym i to kurde mega mocne. Ten T1 LPC bardzo dobry jest, kurde. Cześć bananowy dżem, siemanko! 43 tysiące i kredyty jeszcze trzeba zarobić, tak? I kredyty. I kredyty, pamiętajmy! Nie zapominajcie o kredytach. Mamy 3,5 miliona tylko. A już się wierzchołek drzewa skończył, no to też nie wiem, jak to będzie. O kurde, ale buła na dzień dobry, mój pierwszy strzał! Ja pierniczę, ale dostał luja ogłuszacza. Heh, kto na live'ie, ten ma dostęp do nowych treści. Masz jakiś kod, kupon na wypożyczenie premek. Nie mam kodu na wypożyczenie tej nowej premki, ale zapytam. O dostęp, zapytam. Na razie nie mam, ale może dostaniemy, może dostanę.
Kamil siema Multi, ocenisz konto Kamil 20031207 i dodasz do klanu kiedy Pluton z tatą albo YouTube ramy 3 zł i 42 grosze.
Jest szansa, że dostanę. A, mało. 140, o kurde, blindują. 141. Dobra, to wracam. Ile ta nowa premka kosztuje? No 160 zyla aż. Wiem, że dużo. Dziękuję bardzo. Książkę 69. Pamiętaj o tym, że za dużo ników. O kurde. Z jakiej firmy masz internet? Z Orange'a. Ale strzały wchodzą. Chyba gra faktycznie chce, żebym challenge skończył dzisiaj. Kto będzie na końcu challenge'a dzisiaj, jak się uda? Kto będzie na końcu challenge'a? Kto będzie oglądał? Mam nadzieję, że będziecie oglądać mnie w akcji. Będziecie kibicować Paziowi. A trolem mało grałem, to patrzcie, jaki debil. Widzicie to? Zobaczcie, jaki gamoń. Stoję w krzaku i on wjeżdża w ten krzak. Ale menda, no. Tak, nie lubię czegoś takiego. To jest mega chamskie. To jest... I wyzywa mnie od blokerów na czacie. A nie, Chiri wyzywa od blokerów, przepraszam. Chiri napisał Chiri full blocker.
Multi, dasz konto prasowe, jak dam donate, proszę. <laughs> No, chciałbym mieć dostęp do kont prasowych do rozdawania. Chciałbym nawet rozdawać te konta, co mam, ale to ja nie mogę tych kont rozdawać. Nie mogę też rozdawać kont prasowych, bo mam tylko jedno swoje i no niestety, no. Tutaj są już pewne ograniczenia. Przepraszam, no ale tutaj średnio na to jakikolwiek wpływ, no. Jakbym miał, to bym rozdawał, no. Beczer, tylko do 20 masz się wyrobić, do 24. Cześć, Ikot. Do 24 mam się wyrobić, no dobra. Postaram się wyrobić, no. Nie no, słuchaj, wydaje mi się, że jak będę tak strzelał jak teraz, to się wyrobimy szybko. Dlaczego oni zniknęli? O, patrz co tu jedzie, kurna. Ale słaby strzał. Słaby, słaby. Chciałem go tak dziabnąć, ale to nie jest taki trudny. Hop siup, kurna. To wymaga jednak precyzji, El Sniperinho. To nie jest takie, kurna, zamach jeden cyk, leci buła. Obrotuwa, dobra. 550 metrów. Niech oni tego Tigera lepiej wykryją, bo to naprawdę, dobra. Poszło. A, pudło. Dobra. O! Tutaj nam zginął gościu VC. Kolega bez perków na kamo pewnie. Aha. Niech on spada tym CDA 105, kurde. Menda jedna. Tutaj tylko psoci nam. Spadowa. O, o.
Ale bot. Kurna, stop CDA. <laughs> I co, gościu, myślałeś sobie, że mnie porobisz? Takie jaja, kurde, i berety. Mnie chciał porobić, kurde. Czy ty masz mózg? Ja mam wsparcie widzów, rozumiesz? Nie będzie takiego bicia. No kurde, pogięło go. Cześć, Kredkę, siemanko. Zobacz, Kredka, co się dzieje. Gościu myślał, że porobi mnie i was jednocześnie. No chyba go pogięło coś. Porobiony. Ja go wyjaśniłem. Raz, dwa, trzy. Cześć, Omikron, witam serdecznie, Axil. Ale kurde, porobiony ten obiekcik. Miał full HP i go porobiliśmy. Wiecie dlaczego? Bo my jesteśmy teamem, a on był sam, kurde, jesiotr jeden. Nie no, w sumie to był z AMX-em CDA 105, ale to tak jakby byłby sam. To równoznaczne z bycie samemu. I to jest, kurde, moc, rozumiesz, gościu? To jest właśnie moc. Ty jesteś paziem.
Bolsik siema multi. Dodasz do klanu pod randomki Szczepan Konicz 4 zł i 65 groszy.
O kurna. Ja pierniczę. Ale lipa. Dobra, musicie go porobić teraz, co nie? Tak nie można, bo on wyjechał jak bot. Musicie go porobić, rozumiecie? Pięknie, farm go, farm go, farm go, farm go, farm go. Kurna, nie! Super Pershing. No. Ty, ale oni mają focha. O kurna, oni tego focha nie porobią. Ale lipa. Ten foch ich porobi, przecież nie, my to przegramy, kurna. Ten foch porobi. Nie wierzę w to, taka bitwa i będzie porażka. Ten foch ich zabije wszystkich. Wiesz czemu wjechałem w krzak, bo mnie Chiri przepchnął multi. Oki. Kumam. Ja pierniczę, ten foch porobi ich. Super Pershing to jest ten. Jesiotr, Chiri dostaje. O kurde. Masakra! Przegrają to. Luzik, gościu się kurde stresuje w IPV. Że mnie zablokował, ale ja mu napisałem, że nic się nie stało, bo to na niechcący. To spoko. No, uwaga, pojedynek mistrzów. No niestety. O kurde, o ja pierniczę, dobra. Koniec. Magazyn. Jeszcze kabum. Jeny, no zobaczcie, taka bitka i porażka, widzicie to? Pa, 3800. Moje serduszko płacze w tym momencie. Jak ja mam serce i wy macie serce, to płaczemy.
Mówiłeś na jednym z filmów, że CDA jest bardzo dobrym czołgiem. Bo jest, jak ja nim gram. <laughs> Nie, tak na serio to jest bardzo dobry pojazd, ale po prostu ja go obraziłem, bo jest w drużynie przeciwnej. To nie mogę mu okazywać szacunku, muszę go hejtować, że jest słaby. I udowodnić wyższość amerykańskiej myśli technologicznej, technicznej. Amerykańskie lepsze. A taki był ładny amerykański. Nie no, oczywiście żartuję z tym brakiem szacunku. Oczywiście chodzi o to, żeby, wiecie, pochwalić czołg, działo dobre, kurde, no mieli wszystko. Nie mogę mówić, oni mają fajnego TDK, przegraliśmy, tylko trzeba ducha walki mieć trochę, tak? Ducha walki! I nie ma, że boli, że porażka. Wygrana ma być. A tutaj nasi nie mieli ducha walki, mieli ducha porażki. I dupa zbita porażka. Zobaczcie, no taka bitwa, kurna. Taka bitwa, zobaczcie, no taka bitka. I CDA porobił, CDA porobił, ale lipa. Wiecie, ja mam serce. Wielu graczy może mówić, że nie mam serca, ale jak widzę takie coś, to mi się kurde smutno robi, bo to naprawdę. To wygląda... No właśnie, to nie wygląda. To kurde właśnie wygląda. Kredka!